Znajdujemy się w Sosnowcu na Środuli, na sztucznym zbiorniku wodnym, gdzie jesteśmy świadkami prezentowania modelu promu Pomerania. Mam kilka pytań do tego, który wykonał ten model. Wykonał go pasjonat z Jaworzna, Wojciech Gawlas. W jakiej skali zbudowany jest ten model?
Model zbudowany w skali 1:100.
A co oznacza nazwa Pomerania?
Pomerania to z łacińskiego nazewnictwa znaczy Pomorze.
Pomorze. A czy mógłbyś powiedzieć, na jakiej podstawie został wybudowany w takiej akurat skali ten model? Czy na zasadzie oryginału, na zasadzie modelu gotowego, czy zdjęć?
Model zbudowany jest na podstawie planów Stoczni Gdańskiej Remontowej, która przebudowała prom Pomerania w 1997 roku na podstawie zdjęć i wielu rejsów promem.
Pomerania należała do polskich linii
Polskiej Żeglugi Bałtyckiej.
Polskiej Żeglugi Bałtyckiej, a obecnie co się dzieje z tym promem?
Prom obecnie został sprzedany Chorwatom i nosi nazwę Dalmacja i pływa z Arkony do Splitu.
Czy tego typu promy są jeszcze obecne w Polsce? Takiej wielkości, takich gabarytów i z takim zasięgiem jak ten?
No, takie promy to jest w ogóle polska konstrukcja. Prom zbudowany w 1981 roku przez Stocznię Warskiego w Szczecinie. To jest prom w ogóle polskiej konstrukcji. Jako prototyp zbudowany na linię szwedzką ze Świnoujścia do Ystad. W 1997 roku został przebudowany w Stoczni Gdańskiej Remontowej i skierowany na linię do Kopenhagi, gdzie pływał do 2010 roku.
Czyli w Polsce na chwilę obecną jakie pływają promy oprócz tego, który pływał do 2002 roku, tak?
Do 2010.
10 roku.
To w polskiej żegludze bałtyckiej w barwach Polferries pływa Skandynawia z Gdańska do Sztokholmu. Linia kopenhaska po sprzedaniu Pomeranii została zawieszona i ze Świnoujścia do Ystad pływa jeszcze prom Wawel.
Patrząc na ten model, można powiedzieć, że jest to jeden z większych modeli, akurat w tej skali 1 do 100. Co może pomieścić w rzeczywistości taki model, taki prom?
Na prom Pomerania wjeżdżało 360 aut osobowych, prom zabierał 1000 pasażerów.
A jakie najmilsze i najwspanialsze wspomnienia z istniejącej do 2010 roku żeglugi tego promu pan pamięta najbardziej?
No to pamiętam, jak piłem Malibu w jacuzzi na siódmym pokładzie.
Ile razy pan pływał takim promem?
No, około 20 razy.
Czy nie żal panu, że już Pomerania nie należy do polskiej żeglugi bałtyckiej?
No, jest to sentyment i w pewnym sensie jakiś żal.
Ale idzie nowe. Miejmy nadzieję, że w polskiej żegludze pojawią się lepsze, może nowsze i zastąpią Pomeranię, która, jak widać, zachwyca swoim urokiem, wdziękiem i tego wieczoru, tego popołudnia wpłynęła do Sosnowca. Dziękuję panu bardzo za uwagę.